Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam same zdrapeczki za pięć złotych, jest ich pięć sztuk. Łatwo policzyć, że koszt to dwadzieścia pięć złotych. I mam tu trzy zdrapki: As, Król, Dama. Jedna zdrapka dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku i jedna zdrapka Vegas, z którą się już żegnamy. Pamiętam, ta zdrapka to była, e, premiera tej zdrapki była na Sylwestra, czy w Sylwestra może. I tam miałam chyba tą e, premierę na plusie, także mm, i później wielokrotnie mi ta zdrapeczka przynosiła pieniądze, także e, no szkoda, że już się kończy, ale e, tak to jest, pewnie będzie coś nowego. Natomiast e, ta zdrapka dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku, no to e, poprzednie wydanie było dla mnie szczęśliwe, to niestety nie jest. A As, Król, Dama też nic wielkiego nie wydrapałam. <laughs> Nie wiem, czemu tyle zdrapek kupiłam, które... No dobra. <laughs> Czasami tak jest. <clears throat> Tutaj szukam trzech takich samych symboli. Mam słońce, słońce, wiśnie, kufer, podkowa, podkowa, yy, gwiazda, gwiazda, wiśnie, arbuz, pomarańcza. Tutaj szukam dwójeczki, mam trójkę, jedynkę, szesnaście, dwadzieścia i dziewięć, czyli zdrapka jest pusta. P oraz J. dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Nie za wiele mi ta zdrapka przyniosła. Nie wiem, czy cokolwiek przyniosła w tym wydaniu, w tym wcieleniu. <laughs> szesnaście, trzydzieści, trzydzieści trzy i trzydzieści pięć. No, dużo tych trzydziestek. Mam dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, cztery, jedenaście, czternaście, sześć, siedem. Zdrapka jest pusta.
Nawet kontrolne nie chcą się pokazać. Gdzieś tu z boku może? Nie ma. U góry nie ma, na dole nie ma, nigdzie nie ma. Dobra. Wydrapałam większość, nie widzę. Nie będę drapać dalej. As, król, dama. Szukam trzech takich samych symboli. Tu jest pierścionek i winogrona, moneta, sztabka złota, perła, koniczyna, perfumy, rubin, dzbanek, śliwka, dzwonek, kurczę, perfumy, perfumy, jabłko, koniczyna i gwiazda. Zdrapka jest pusta. Koniczyna, koniczyna i plik, kufer, perfumy, jabłko, dzwonek, moneta, worek, pierścionek, wiśnie, kwiat, kwiat, perfumy, worek i sztabka. Pierścionek, wiśnie, podkowa, kluczyk, dzwonek, dzwonek. O, w końcu. Chyba pierwszy raz. Jakoś nie pamiętam, żeby coś wydrapała tutaj. Tu mamy perłę rubin, koniczyna, podkowa. Dobra. O, no proszę. Czyli jedna zdrapeczka wygrywa.
Cztery przegrywają. Oczywiście ilościowo no to jest totalna porażka. Ale e, kwotowo to dwadzieścia pięć złotych włożyłam, a dwadzieścia wydrapałam w jednej zdrapce. Szkoda, że w innej coś nie było, no ale tak jest. Czyli pięć złotych na minusie jest to akceptowalne, kochani. No, zachęcam Was do kupowania zdrapek za pięć złotych, bo to nie jest duża kwota, a zawsze coś tam można wydrapać, przynajmniej ja tak mam. Ale myślę, że Wy też, że to chyba są, chyba są najczęściej kupowane zdrapki. No, dlatego Was zachęcam. Oczywiście zapraszam do komentarzy, subskrypcji jak zwykle i lajków. Słyszymy się w następnym odcinku. Serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Pa!